Ważny dzień dla naszej szkoły. Po raz pierwszy organizujemy dużą konferencję, konferencję dydaktyczną Szkoła w Dialogu.
Po co nam ocena?
Końcowa reakcja taka.
Dla mnie ten dzień to bardzo rzeczowy Jarek Durszewicz, inspirująca Joasia Mytnik, no i przebłyskotliwy Zygmunt Medowski. Świetna debata, wspaniała atmosfera, więc czekam na przyszły rok.
Duży entuzjazm tak naprawdę i takie chyba troszeczkę dzisiaj dużo siły i wiatru w żagle dostałam, patrząc na naszych nauczycieli. Na naszych nauczycieli też przede wszystkim, ponieważ ja widzę, że naprawdę jest gdzieś ten podkład do zmiany.
Kartuzy stolica nie tylko Kaszub, ale i Polski, jeśli chodzi o nowe koncepcje edukacyjne.